Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy niedzielę dwudziestego drugiego września. Kolejna niedziela pracowita dla rolników. Y, Tutaj mamy grupę rolników z,
Rakoszyna.
z Rakoszyna i grupę rolników ze Świętokrzyskiego. Proszę Cię, Grzegorzu, wypowiedz się w imieniu rolników z Świętokrzyskiego.
Słuchajcie, dojechaliśmy szczęśliwie, jakieś dwie godziny nam zeszło z trasą, do, y, jesteśmy na miejscu. Są rolnicy poszkodowani, którzy otrzymają właśnie te dary, dary od nas zebrane, y, które mają pomóc im przetrwać ten rok, zasiać zboża y, na, na ten zbiór. No i zboże też jest dla zwierząt, które jest niektóre paszowe. Y, co byśmy chcieli tu poruszyć? No, pasuje, żebyście się rolnicy wypowiedzieli, dlaczego na przykład nie mieliście ubezpieczonych upraw, y, czy to te rozwiązania ustawodawcze, które teraz istnieją, to są, w jakiś sposób zabezpieczają nas na przyszłość, czy chcielibyście jakichś zmian? No, co, co trzeba zmienić, żeby na przyszłość na przykład była lepsza pomoc, nie to, żeby my, rolnicy, pomagali sobie nawzajem, tylko żeby państwo miało odpowiednie klucze, narzędzia, żeby od razu działa, działać. Może tutaj ktoś się z was wypowie.
Sołtys.
Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim darczyńcom. Jestem sołtysem miejscowości Sieńsko, czyli sąsiadującej z Rakoszynem, miejscowości, która podczas tych, tej nawałnicy ucierpiała. Dziękuję jeszcze raz za, za zboże, ogólnie za pomoc, tak? Co do Twojego pytania, odpowiem w ten sposób. Polskie ustawodawstwo w stosunku do takich anomalii, ono leży, jego nie ma. Jego nie ma. Nie dalej jak dwa dni temu odbyła się Komisja Rolnictwa w powiecie i od pierwszego października, o ile się nie mylę, będą przyjmowane dopiero wnioski na gradobicia, które były w maju.
Przymrozki.
I przymrozki. Grad i przymrozki. Więc to pokazuje, jak ktoś podchodzi po prostu do rolników, do ich problemów i tak dalej. Można by pewne rzeczy wymieniać na palcach. Dlaczego nie ma szybkiej pomocy, dlaczego nie ma jakiegoś specjalnego funduszu, który by to mógł realizować, dlaczego na przykład rolnicy, którzy stracili wszystko, muszą płacić składki krusowskie, dlaczego nie są zwolnieni powiedzmy z kredytów na, nie wiem, na pół roku, na rok może. Rok rolniczy zaczyna się nie pierwszego stycznia, tylko tak na dobrą sprawę zaczyna się pierwszego września, a kończy ostatniego sierpnia, bo są siewy i zbiór. Jak jest zbiór, to wiadomo, że jest efekt, a jak tego zbioru nie ma, no niestety. My jesteśmy po podpisywaniu protokołów po szkodach, tak? Po gradobiciu i dużo, dużo rolników, dużo tych protokołów nie przekroczy trzydziestu procent z powodu tego, że ktoś ma połączone produkcje, czyli zwierzęcą i rolniczą i, i roślinną.
Największa głupota, jaka może być, to karać kogoś za to, że chce pracować, czyli mieć i zboże, i zwierzęta, bo to jest kara. W tym wypadku to jest kara. To powinno być automatycznie. Straciłeś na zbożu, liczymy zboże. Straciłeś na zwierzętach, liczymy zwierzęta. Co ma piernik do wiatraka? Nie mam zielonego pojęcia. Może ktoś u góry niewłaściwą lekturę przeczytał i tak do tego podszedł, tworząc to prawo. Ale jest bardzo dużo, bardzo dużo, nie dużo, bardzo dużo y, takich problemów, y, które należy rozwiązać na już. Jeżeli ktoś mówi, że teraz na podstawie tej powodzi, która się dzieje na południu, trzeba podjąć jakieś tam działania, żeby było szybciej, coś tam i tak dalej, to ja się pytam, co on robił od dziewięćdziesiątego siódmego roku. Anomalia dotykają co roku jakąś część rolników, w mniejszy lub większy sposób. I to jest do momentu, kiedy te anomalia nie ustaną, coś się mówi, coś się robi, a później sprawa jest zamknięta. Także myślę, że coś się zmieni. Chciałbym, żeby nastąpił taki oddolny, złe słowo znowu, bo znowu ktoś powie, że ktoś se wymyślił, ktoś coś próbuje. Nie. Chciałbym, żeby instytucje odpowiedzialne za reprezentowanie rolników w powiecie, w województwie, w Sejmie, gdziekolwiek indziej wzięły się do roboty i posłuchały tych ludzi na samym dole. To by było najważniejsze. Jeszcze raz dziękuję. Tyle z mojej strony.
Ja bym, ja bym chciał do, dodać jeszcze, ten, tu jest, przyjechał trzeci transport od świętokrzyskich rolników, gdzie była ta pomoc zebrana. Dwa transport, jeden transport trafił do gminy Moskarzew, drugi transport trafił do gminy Nagłowice i trzeci transport trafił do gminy Nagłowice i też gmina Słupia. To będzie podzielony ten transport na dwie gminy. To jest materiał siewny, materiał paszowy. A co do protokołów, ja mogę się oprzeć na mojej, na mojej gminie. Na siedemset gospodarstw poszkodowanych w gradobiciu sto gospodarstw nie dostanie pomocy, ponieważ e, prowadzą produkcję zwierzęcą i e, procentowo wychodzi im od ośmiu do dwunastu do piętnastu, nie przekroczą trzydzieści procent. I tej pomocy nie dostaną, bo te protokoły nie pójdą do wojewody. A jeszcze do, na dzień dzisiejszy, na dzień piątkowy nie było żadnego rozporządzenia, żeby była wykluczona produkcja zwierzęca, która nie ucierpiała. Moje takie właśnie jest, jeśli nie dostaną ci rolnicy, to ja bym proponował z nimi jako e, krowa, świnka, jako przyjaciel człowieka, zaprowadził do agencji. Możemy przez pieskiem chodzić na smyczy ze świnką, iść pod agencję, uwiązać, niech nakarmią i zobaczą wtedy,
Niech nakarmi.
I mandat dostać.
jako będzie to przyjaciel człowieka.
I zobaczymy wtedy. Bo chyba do tego, do tego dążą, jako my to organizatorzy, tutaj współorganizatorzy, tak samo tutaj był, jest Rafał. Protestowaliśmy sześćdziesiąt jeden dni, to teraz pod, może pod agencją z tymi świnkami, krówkami se staniemy i oni będą teraz karmić. Jeszcze raz Wam wszystkim bardzo dziękuję za tą pomoc. Trafi na pewno tutaj sołtysi, pani radna tej sołtys będą sprawiedliwie dzielić. Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz dziękujemy i prosimy o więcej.
Jeszcze tak dwa słowa, bo zapomniałem powiedzieć. Słuchajcie, to zboże, które tu jest na aucie, to przyjechało ze zbiórki z miejscowości Śniekozy. Około pięciu ton. Ze zbiórki Skaczysz też chyba jest około sześciu ton różnego. Były Skaczysz z dwa baloty, z kiszonko, słoma i z sianem. To było razem pięć. Było cztery tysiące z gminy Samborzec od sołtysów, radnych, tam włodarzy zebrane, na które było zakupione pięć ton materiału siewnego. I resztę mieliśmy ze zbiórki, razem było zakupione dziewięć ton materiału siewnego, znaczy pszenicy, która się nadaje na, na siew. Yy, I jeszcze jest tak, że osiemset chyba kilo było z Gołębiowa, ze zbiórki, o której też zapomniałem powiedzieć tam na miejscu. Także z tych punktów jest tutaj przywieziony towar. Sołtysi obiecali nam, że lista będzie stworzona, kto ile dostał, żebyśmy mieli rozliczenie dla was, rolnicy, którzyście nam zaoferowali tę pomoc tym osobom, że to nie zostało zdefraudowane, tylko trafiło w pra- prawidłowe miejsce i pomogło tym ludziom, którzy potrzebowali tej pomocy. A jeżeli chodzi właśnie o hodowlę, to ja się też właśnie dziwię, bo to zboże, które produkujemy, to powinno w większości było kiedyś skarmiane przez zwierzęta, a dziś te zwierzęta są wylikwidowane i kto, kto? Sami nie zjemy tego. Jeszcze mamy ogromny problem z napływem towaru zza wschodu, jak sami wiecie, nadal jest niekontrolowane, nadal zaśmieca nasz rynek, no i obniża nasze, nasze, kosz, nasze zyski z produkcji.
Których nie ma wcale.
Chcieliśmy bardzo podziękować tutaj, bo to zboże trafia do tutaj wszystkich sołectw sąsiadujących z Rakoszynem, w gminie Nagłowice, między innymi w tym teraz to do Sieńska, ale o co my możemy prosić? O reakcję, żeby ona była jak najszybsza, bo jesień to jest takim czasem, że pieniążki są potrzebne każdego dnia, począwszy od paliwa, skończywszy tak jak w naszych przypadkach na materiale siewnym. U nas gradobicie było czternastego lipca. To była chwila. Straty są okropne i do tej pory tak naprawdę gmina się uwinęła, uwinęła z protokołami, z szacowaniem tych strat. Ale z tego, co mi jest wiadomo, niedawno dopiero poszły te wnioski wszystkie do wojewody do, do podpisania. A czas oczekiwania na jakiekolwiek cokolwiek to jest tak naprawdę jeszcze jedna wielka niewiadoma. Możemy tylko prosić o szybszy, szybszy czas realizacji na to wszystko i mniejszą biurokrację.
Żeby szybszy czas przepływu między jednym podmiotem a drugim państwowym po prostu.
Tak, tak, tak.
Uproszczenie przede wszystkim tego, bo to jest, to jest masakra.
Tych procedur.
To, co się dzieje, to jest masakra.
Bo to nie można czekać yy, yy, tydzień, dwa.
I jeden
My już czekamy kolejny miesiąc. Kolejny miesiąc mija.
Ani nie wiadomo nic o dopłatach, ani nic nie wiadomo o, o jakimś rozwiązaniu ustawodawczym dla, dla y, ubezpieczeń. Teraz y, środki, które no, może byście ubezpieczyli, no ale limit się skończył, no to już to nie wiadomo, jakie pieniądze zapłacić. Nie stać nas po pierwsze, no to sam osobiście też nie ubezpieczyłem, też straciłem, bo też grad mi wybił rzepak, ale to jest mniejsza mniejszość, bo to jest znikomy procent w tym, co tutaj żeście wy przeszli.
A propos firm ubezpieczeniowych, to myślę, że ten rok, i ja to mówię do wszystkich, zweryfikuję, do której firmy musimy się udzielić, iść o ubezpieczenia, a którą wykluczyć. I to nie ona zrezygnuje, tylko ludzie ją wykluczą. Bo to, co się dzieje w tym momencie z firmami ubezpieczeniowymi, to jest gorzej niż źle. Jakie procedury, czego się czepiają, to nie da się nawet opisać.
Słuchajcie, jeszcze tutaj musimy podziękować oczywiście naszemu kamerzyście Michałowi, bo zawsze z nami jest, nagrywa, puszcza stricte to, co mówimy, nie jest nic prze, przegrywane, prze, wycinane, idzie wszystko na żywo. Co jeszcze? No, chcielibyśmy też rolnicy, oprócz tego, że nic nie zebrali, to to, co zostało wybite, to jest kolejny problem, bo na tych polach jest niesamowita ilość ziarna zostawionego, które kiełkuje, wzrasta i nawet teraz wykonać zasiewy. To jest problem, bo nie wiadomo, czy zasiać pięćdziesiąt kilo, a czy zasiać normalny wysiew. Normalno, bo tutaj nagle się może zrobić szczota i kolejny rok może być, że nie zbierze się nic, bo będzie za gęste wszystko.
A przyroda nie poczeka, aż urzędnik weźmie się za robotę, nie poczeka przyroda do zimy, tylko potrzeba, są terminy agrotechniczne, które trzeba w terminie wykonać. Przyroda nie poczeka, aż urzędnik raczy się wziąć do roboty.
To może ja jeszcze powiem parę słów. Radna gminy Nagłowice. Chciałam podziękować bardzo gorąco właśnie tu panom z Izby Święto, z, z świętokrzyskich, świętokrzyskim rolnikom za tak szybkie działania i pomoc. Pobliskim rolnikom, którzy nam pomogli. Ja akurat jestem z miejscowości Caców w gminie Nagłowice. Tam mieliśmy stuprocentowe zniszczenie jak w plonach. Też właśnie jesteśmy jako rolnicy hodowcami, nie tylko nastawieni na zboże i uważam, że to jest bardzo duży problem, żeby ci rolnicy, którzy w tych polach po to sieją to zboże, żeby przeznaczyli je dla zwierząt. A jeżeli teraz będą wykluczeni i nie dostaną, no to jest bardzo duże obciążenie dla tych rolników. Chciałam podziękować w imieniu wszystkich radnych gminy Nagłowice za pomoc, pana wójta, bo gdyby nie wy i gdyby nie inni ludzie dobrej woli, to nie mamy co liczyć na rząd. Ja uważam, że taka y, sytuacja, jak y, się zdarzyła teraz y, z gradobiciem i inne z powodzią, to powinna być natychmiastowa pomoc. Nie powinno się Rolnik nie może czekać y, pół roku czy rok czasu na to, żeby uzyskał pieniądze. Każdy sołtys na wsi zna swoich rolników, każda gmina wie, co, co chowają, co posiadają i to powinna być natychmiastowa reakcja i nie czekać na pieniądze. Powinny być fundusze na to przeznaczone, bo jeżeli rolnik nie da y, swoim zwierzętom y, jeść, nie, nie będzie ich miał z czego nakarmić, nie będzie miał na podatek, na utrzymanie rodziny i w ogóle na wiele innych rzeczy. Więc o czym my tu mówimy? Ta pomoc nie może tak się opierać. Rząd musi zmienić jakieś przepisy, musi się przychylić do prośby rolników, żeby nie dochodziło do takich sytuacji, że rolnicy idą i skamlają o parę groszy. My po to pracujemy, po to z naszych podatków tak samo utrzymujemy, in, dajemy na państwo, na inne rzeczy, więc też powinniśmy być traktowani zarówno z wszystkimi. Dziękuję bardzo. Oj, chyba to to wytnie tam.
Czyli to wszystko. E, tam nic nie będziemy wycinać. Ja jeszcze sobie pozwolę w ramach, jako tu Grzegorz trochę mnie wywołał do tablicy. No cóż, proszę Państwa, najlepszy obraz tu jest ci ludzie dogadali się bez żadnych głów utytułowanych. Między sobą sobie pomogli i między sobą się trzymają. Bierzmy z nich przykład i powiem tylko brawo wy.
To znaczy się brawo wy, bo gdyby nie wy, to sytuacja niejednego rolnika by była dramatyczna, dramatyczna.
To nie byliby my my.
Ja mówię ogólnie brawo rolnicy wszyscy. Bez wyjątku.
Tak, to rolnik się urodzili. Co on z tego ma?
Mariusz, prześlij mi to nagranie.
Czyli co, mamy to, tak? Dziękujemy Państwu. Z Nagłowi- z Nagłowic mówił dla Was Michał Pobratyn, dla Studia Opatów.
Dobra. Jakby ktoś miał.
Pozdrawiam.